Lubicie takie poranki? Mroźne, pierwsze szrony? Ja lubię. Lubię takie poranki, kiedy to jest przymrozek i trzeba już skrobać szyby. Ale ja nie lubię marnować czasu i skrobać szyby bez sensu, więc dzisiaj skrobię samochód, żeby wam nie mówić, ale pokazać, o czym będzie dzisiejszy odcinek. O, proszę. <laughs> Właśnie o tym. Jeszcze jest jedna metoda, taka moja, bezpłatnie wam to daję. Moczenie nóg z grochem. Jakieś 2 godziny wieczorem. O, proszę. Dobra, co robimy? Co robimy na działce? Bo ja się was pytam, drzewa są pod ochroną, bobry są pod ochroną. Drzew już nie mam, za to mam bobry. Czy jest jakieś zwierzę, które również jest pod ochroną, które przyjdzie zjeść bobry? Nie. A kara jest straszna, bo słyszałem o przedsiębiorcy, który wyciął sobie drzewa na działce. Dostał pozwolenie, tylko nasadzenie zrobił za małe, bo tam było, że ma nasadzić i on nasadził, tylko że miał za mały obwód tych, co nasadził. No i 340 tysięcy kary. Więc ja ten film robię tylko po to, żebym miał dowód w sądzie przed urzędnikami, którzy mnie postawią przed Trybunałem Stanu za wycięcie drzew. Podkreślam, on nie ma żadnej puenty. O, tutaj mieszkają, tu mają jedno mieszkanie, tu drugie, on na zimę sobie przygotował wersję już. Przykrył sobie błoto świeże, proszę bardzo. Tędy wchodzą. Tu mają wejście główne, które, zobaczcie, zrobiłem w takich drutach zbrojeniowych, które wkopałem na pół metra w ziemię. To siekierą, młotem. Było ciężko, ale bobrowi się udało. Bo widzę, że wyjął dwa i wchodzi normalnie. Tu jest sytuacja, że u sąsiada, prawda, też zaczęły jeść, tylko że u niego mniej, bo wiecie, on ma niesmaczne te fuj, takie jakieś dęby czy coś, a u mnie brzuski piękne takie. Wiecie, jaki sok z brzozy jest dobry? Ja też nie wiem, bo mam wycięte wszystkie drzewa. Tu mam jeszcze uratowane. Aha, jeszcze wam co wam chciałem powiedzieć, bo walczę z tymi bobrami od jakiegoś czasu i różne są metody, bardzo różne. O, specjalistów jest. Naprawdę jak się otwiera internet i szkolenie pod tytułem co, jak z bobrem se poradzić ludzie. No to ja spokojnie otworzyłem, jak se z bobrem poradzić. Oczywiście wspólną częścią walki z bobrem jest walka z kunami, no więc najpierw tutaj, prawda, te klatki pozakładałem, co na kuny, ale gdzie tam, bobry, nie wchodzą w takie tanie numery, więc kupiłem takie szmatki, widzicie, o. I to jest właśnie zarąbista rzecz, bo to kosztuje tylko 250 zł taka butelka. No można mniejszą kupić oczywiście, ale ta mniejsza wystarcza tylko na jedną szmatkę. Więc jak masz więcej drzew trochę, to takie szmatki nasączasz i te bobry jak czują tą szmatkę, to po prostu do trzeciego pokolenia mają dygot i chodzą się leczyć u psychiatry. Z tym, że nie te bobry, które mieszkają w tych pięknych rejonach, które tu widzicie.
A potem były te wszystkie urządzenia elektroniczne, ultradźwięki. Słuchajcie, rewelacja, też żeśmy to tu kupili, bzyczało. No i jeden efekt był taki, że wszystkie koty z całej okolicy się zbiegały i po prostu chciały marcować, czy jak to tam się nazywa u kotów. Najgorsze, że ze mną chciały marcować, bo tu kotki żadnej nie było. Ja byłem jedynym kocurem. Następny etap to pastuch elektryczny. Chłopie, jak se założysz pastucha, to człowieku, są specjalne pastuchy, producenci w ogóle rozróżniają pastuchy na kuny, na bobry, na sarny, na jelenie, na psy, na koty, na wszystko po prostu. I po prostu tylko się różni w cenie. No i jak ktoś kupuje, no to oczywiście co robi, patrzy, bo ja mam bobry, to kupuję ten droższy, bo ten pastuch na bobry robi inny prąd, nie? Że ten kopie tak, a nie tak. Natomiast ja robię ten film tylko i wyłącznie po to, to nie jest dla wnuków, dla dzieci, tylko po to, że jak przyjdzie jakiś urzędnik kiedyś do mnie i mi będzie chciał wpierdzielić 317 tysięcy kary, to ja mu ten film wsadzę do telefonu, znaczy wyślę mu z rysopisem bobra, z tym, że nie wiem, skąd bober weźmie 340 tysięcy na karę. Także wyślę ten film. A, nie uwierzycie, wpadły w dziurę bobra. Nieźle. Życie pisze najlepsze scenariusze, powiem wam. <coughs> Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. <coughs> Ała. Tak się kończy nagrywanie filmów o bobrach i nie patrzenie w domostwo bobra, bo tutaj bóbr se mieszkał, miał domek piękny, ja mu teraz wpadłem w tą dziurę, to bardzo nieładne zrobiłem. Skąd się wzięły bobry nagle? Nie było tutaj nigdy bobrów. Mieszkam tutaj tyle lat i nie było nigdy bobrów. Oczywiście sytuacja się zmienia dynamicznie i nie chcę powielać plotek, ale słyszałem, że na niedalekiej inwestycji, niedaleko stąd, budowano most. I przy tym moście tam były drzewa wzdłuż rzeki, rosły jakieś i podobno nie można było dostać pozwolenia na wycięcie tych drzew. I nie wiem, czy to prawda, naprawdę, ale to po prostu tak mówię, że podobno ci wykonawcy, w związku z tym, że mieli terminy, przywieźli parę bobrów, które się rozprawiły z tymi drzewami. No ale tam już są drzewa wycięte, w związku z tym poszły, a to jest 7 kilometrów stąd, więc być może te bobry nie wiedziały, że to zlecenie przewiduje tylko tamte drzewa. Jednak niektóre brzozy stoją, a stoją tylko dlatego, że mają założoną siatkę.
I podkreślam, na razie, bo ja nie wiem, czy za chwileczkę się nie okaże, że te zęby po prostu są tak mocne, że i tą siatkę przegryzą. Tego nie wiem. No ale póki co parę brzus jest obronionych, także bardzo dziękuję za uwagę, a przede wszystkim dziękuję urzędnikom i polecam modlitwą brońmy nasze drzewa, bo prawdopodobnie w tym kraju modlitwa załatwia wszystko. Tego jeszcze nie próbowałem, więc do zobaczenia. Następnym razem powiem wam, jak drzewa jest w stanie ochronić modlitwa. Dobra, ale nie ma co narzekać. Życie jest piękne. Powiem wam, bez tych brzus nawet ładniej.